Idziemy do metra. Jedziemy pod łuk triumfalny. L3. To jest.
T10.
Kupimy bilet znowu. Tak. T10, tak? I jeszcze drobne tutaj, tak? T10. Taki bilet jest na w sumie 3 przejazdy za 10 euro. Teraz mam godzinę 15 na tym bilecie, mogę jeździć, przesiadać się. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery stacje jedziemy do Plaza Catalunya.
Jedziemy do Placu Katalońskiego.
Pròxima estació.
Rocafort. Olivella.
Sono numeri a pagamento. Che già per chiamare quando dovevo fare il certificato, lì mi hanno farlo online, ho chiamato la
Pròxima estació.
Universitat.
Enllaç amb línia 2.
Solo che da sola per carte che
Tiene cara, ¿no?
Pròxima estació. Enllaç amb línia 3, línia 6, línia 7, altres línies BPGT i Rodalies Renfe.
Idziemy Plaza Catalunya. Jesteśmy na Placu Katalońskim. Plaza de Catalunya. I tutaj się zaczyna La Rambla. Tutaj od tego placu to jest początek. I od tego placu tutaj La Rambla ciągnie się 1200 metrów, bo to tak ponad kilometr, aż do pomnika Krzysztofa Kolumba, przy którym już byliśmy. A po środku, albo może tak, no tak prawie po środku mamy hotel. Właśnie niedaleko Mercat de Boqueria. Tutaj jest jeszcze na tym placu jakiś monument właśnie. I tam jest ta fontanna, podejdziemy później. Bo jesteśmy tutaj na placu Katalońskim, ale nie na La Rambli, tylko obok, uliczka. O, <laughs> I tutaj jest termometr. Jest teraz 15 albo 14 stopni, albo 15, nie wiem za bardzo, nie widać. Pan tutaj pomachał do kamery. O, takie ładne kamieniczki tu są. A teraz idziemy do takiej knajpki, gdzie menu, tą tablicę zaprojektował Picasso. To są, nazywa się Cztery Koty. Tutaj będzie w tej drugiej uliczce. Nie, tutaj nie w tej, tylko jeszcze tam dalej. O, jest. Tak, o, jesteśmy tutaj. Cztery Koty. Inaczej, Els Quatre Gats. Czyli tutaj, to chyba w środku. Że to chyba Picasso właśnie namalował. Menu, ale nie wiem, o które menu dokładnie chodzi. Gaudi bywał i Picasso na kawie w tej kawiarni. Pałac Muzyki Katalońskiej. O, jak ładnie. O, taka jest sangria w Hiszpanii.
Po drodze do łuku triumfalnego taki kościółek katolicki. Sant Pere de les Puelles. Fontanna. Tak kranik, nie fontanna. Jakie balkoniki ładne. W ogóle taki dziedziniec. Tutaj takich dziedzińców jest dużo. Jest łuk triumfalny. Arco de Triunfo. Siedzimy sobie pod łukiem triumfalnym. Idziemy do parku tam. Tutaj jest wejście do parku de la Ciutadella. Parque de la Ciutadella. Przed parkiem de la Ciutadella jest mapa miasta. Plan miasta. Park de la Ciutadella jest największym parkiem w Barcelonie. My mamy obok hotel. Tam kawałeczek trzeba przejść, ale to jest na wysokości naszego hotelu. Tutaj w parku jest ogród zoologiczny i parlament kataloński. Sztuczne jezioro.
Tutaj po parku latają papugi. I to się wzięło stąd, że tak mówią, że z La Rambli de la Boquerii kupcy, którzy sprzedawali kiedyś papugi, ptaki różne, po prostu te papugi im uciekły z klatek i tak zostało i tutaj jest dużo papug, ale jak było naprawdę, to nie wiadomo, to jest tak tylko mówią.